Witam się, Drops, zaraz ze mną Forsmen.
Tam.
I gramy w Battlefielda trójkę. Misja czwarta. Yy, jaka to jest? Atak i coś tam.
I ucieczka.
No właśnie, zawsze kurde coś pomylę z tą nazwą. Po prostu zanim to się wszystko załaduje, to ja już zapominam ten tytuł. Coś tak kojarzę, ale no. A bo ty nie przechodziłeś tych żadnych tych, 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 nie?
Tych już nie.
No właśnie, tak jakoś to może ogarniemy. Hmm, ciekawa sprawa, mamy zbierać jakieś dowody po, po, po firmie. No zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. No i chyba jesteśmy. No bo czytałeś to tam jakieś drogi ten, znaczy jakieś o, coś ochroniarze. No i kurde, co?
Nie, to jakieś miny.
No właśnie to. Włączamy latarkę? Ja włączyłem.
Tu jest ich dużo.
Jacyś najemnicy, firma ochroniarska. A, padłem. Dobra, zastrzeliłem tego frajera, co mnie postrzelił. Dobra, jesteś na chodzie. Jazda, jazda, jazda! No, noktowizorek by się przydał. No ale dobra, latareczka. Gdzie po drugiej stronie drzwi?
O, tam są.
No wiem, bo weszli tędy, okej. Aj, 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 aj. Wydaje mi się, że oni są mocniejsi niż, niż w singlu. Nie wiem, czy też masz takie wrażenie. Tu jeszcze chyba leży. Nie wiem, czy on żył, czy nie żył.
A, bo my mamy ten M P siedem.
Co?
Jak ja nie znoszę tej broni.
Czemu nie?
Strasznie szybko jest. Ty tam na dachu gdzieś jest.
A no widzę, świeci laserem. Znaczy widzę laser, ale nie jego.
Dobra.
A dobra, już zauważyłem, jak go zdjąłeś. <laughs> Nie, jest drugi, jest drugi. Chyba go zraniłem, bo były te takie, wiesz. Kurde, dwóch jest. Tak mi się wydaje. Nie jest dobrze, jestem strasznie pokrwawiony. Nic, przedzieram się tu tak jak ty. No a do ciebie widzę też. Dobra. Dobra, biegnę tam do ciebie.
A żyjcie granata.
Ładnie. To spokój, to chyba omi omijamy te okienka, nie tylko wbijemy dalej. Bo w sumie chyba nie ma, nie ma potrzeby ich rozstrzeliwać.
No chodź. O, amunicję.
Już trudno się mówi. Spoko. Pewnie przy okienku znowu będą strzelać, no ale... Nie wiem. Nie, w sumie bezpiecznie, okej. Słabe te latareczki świecą. Jak biegasz, to już to nie działa. A, są schody. Spoko.
Przepraszam tam.
Ajajaj, uciekam. Dobra, ja się tu zbliżyłem trochę do nich. Bo siedzę w tym pokoiku tak.
A, widzę, widzę. No i padłem.
Yy, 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 yy. Dobra, ja cię tu mam nadzieję, że mnie od tyłu nie zajdą. Okej. Kurde, tam mnie jakiś... Dobra, przynajmniej załatwiłem tego. Nie wiem, ale faktycznie strasznie szybko się tego zdejmuje. Za szybko trochę. I też mało naboi. I człowieku, dobrze mówiłem w tym multiplayerze. Jest jedna broń, co ma czterdzieści jeden naboi. Mam taką. I temu właśnie byłem zdziwiony, że, że ma trzydzieści jeden.
No, mo- możliwe.
Już otwieram. Aha. Pootwierane. Kurde, zaraz tu wbiją, to będzie ładny hardcore.
Już on.
Najbardziej nienawidzę tego, że tutaj ich kompletnie nie widzę, ani na mapie, ani nic. Po prostu nie mogę, wiesz, się połapać, gdzie kto jest.
A, tu z boku jest. Dobra.
Nie wiem, do kogoś tam strzelam, ale tak, kurde, gdzieś mi uciekł. Jest tam? Jest tam chyba. Kurde, no nie widzę. Szlak nie trafi. Gdzieś jest, gamoniu. Dobra, załatwiłem go. No nie, po prostu w takiej odległości, w takich ciemnościach, no nie, już nie mogę pracować. Ładnie. Kurde, wyglądasz prawie jak on, masz taki strój podobny trochę.
Wiem na dół? Nie, no.
No, czekaj, no, no zajmij pozycję, na dół, no dobrze, tutaj.
Chyba tak. Nie, bo tam był zapas amunicji jakiś.
Co, to są zamknięte niby, czy o co chodzi?
Chodź, chodź, chodź.
No, nie, ja nic nie mogę robić.
To na dół musisz zejść.
Ale ja się tak bujam, nie wiem co robi. Otwieram drzwi.
Aha.
No widzisz, i ja wchodzę tymi, a ty wchodzisz tamtymi.
Ej, nożyka mi machnął.
Tak? Aha, widzę.
Nie wiem, jak to się stało. Czy, czy ja, da się jakoś obronić przed tym?
Nie, nie.
No to jak, to co, jak ja to miałem otworzyć te drzwi niby bez, bez śmierci? No jakaś parodia. No to idę za tobą.
To nie, bo ja miałem tu na dół iść chyba.
No ja byłem tutaj. Nie no, zginę. No i znowu zginę, idę do ciebie. Pieprzę całe atakowanie od góry. Bo to jest to samo pomieszczenie, tylko różne drzwi. Tak to przynajmniej będziemy się mogli reanimować, a nie jakieś takie pieprzenie. Jest tam, bo nie widzę.
O, od tyłu gdzieś mnie... Aha, na górze są.
Oj, oj, oj.
Gdzie ty jesteś?
No przeładowywuję, no przeładowywuję, no sram nie, przera- nie przeładowywuję. Pół godziny będzie przeładowywał, a ci do mnie strzelają. Ja przeładowywuję, przeładowywuję. Nic tylko by przeładowywał. Nie wiem też co za debil wymyślił to, że nie mogę...
Dobra, strzelaj, widzisz, nie widzisz go? I zabij go.
No strzelam cały czas do nich, no ale co ja mogę pistolecikiem zrobić? A. No a tędy nie przejdę, przejdę.
Tu jest amunicja, dobra.
Dobra, zdjąłem jakiegoś gamonia. Masz tam jeszcze kogoś?
No, są tu. Cały czas.
A tutaj, dobra, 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 dobra. Granata! Rozwaliłem kogoś? Odblokowałem jakąś broń. No jest na multi jakby, nie? Tą broń odblokowałem.
No, na multi.
Okej. A to też odblokowałeś są jakieś broń specjalne na skopa, czy... Czy tak jakoś przez przypadek to się odblokowywuje?
Nie, one są już tutaj specjalnie właśnie.
No, specjalnie do, do koopa.
Tak, no.
No, czyli ty też jej nie miałeś.
No, znaczy teraz już mam, bo już wcześniej ją blokowałem.
Aha.
O rany, jak ich tu dużo. Eee, się zbugowało coś. Widzisz?
Kurde.
Nie widzisz, że mam karabin?
Nie, nie widzę. A to, to leczyć cię czy nie?
Nie, no leż, leż.
Czy siedzisz tak? Leczyć? Dobra.
Się zbugował, że zamiast pistoletu mam karabin w ręce. <laughs>
No wiem, no ale przez to cię zabić w sumie nie mogą ponownie, bo już tak jesteś z tego, nie?
Nie, bo wpadłem tam, a ich tak dużo było.
Tutaj nie przeła...
Tu jest ich dwóch. O, tu chcieli.
No właśnie idą od...
Ja pieprzę, o co to chodzi? To tu musi być jakieś przejście.
No, no. Nie, tu jest pusto. A tędy.
Pusto, aha, pewnie się tam respią, a ja nie możemy ten. Dziwna sprawa, dobra. Jeszcze żyje? A, bo to był jeszcze inny, dobra. Strasznie duży hangar, nie fajnie. Dobra.
Sorry.
Ej, kurde, z tyłu.
Nie, to ja żem strzelił.
Aha. To friendly fire mamy? Możemy się zabijać nawzajem?
A tak.
Czy tylko po prostu mi się pokazało, że ktoś strzelał?
Nie, to ja żem ciebie przez przypadek.
No wiem, ale chodzi o to, czy możesz mnie zabić.
Chyba tak. Dostałeś, no to.
Aha, to nie. No dostaję, no ale czy... Dobra, jestem.
Transport, wsiadamy, szybko!
O, ja chcę kierować.
No już jedź, jedź, jedź!
Jedziemy, jedziemy. Tyle, że ja jeździć nie umiem. Gdzie mam jechać?
Nie tędy to... Nie, prosto jedź. Przez to, przebij się przez to.
A, przez siatkę się przebije. Przebije się? A fuck, tylko. Ale bajer, jadę sobie osobówką.
Nie! Cofaj, cofaj.
Aha, bo myślałem, że... Dobra, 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 dobra.
Nie, przecież prosto jedź.
Gdzie? Tutaj?
No, tu jedź prosto. No tu jest droga.
Dobra. Chciałem ich rozjechać, myślałem, że mamy wysiąść i wiesz, ale...
Nie, to ty uciekaj.
Uciekamy, no dobra.
Prosto.
Przejedź przez to kurestwo! Jazda naprzód!
Co, i tyle? Pff. Ja myślałem, że jeszcze wiesz, że wysiądziemy, no wiesz jak to no.
No.
Myślałem, że wysiądziemy i rozstrzelamy, a tutaj takie uciekanie. Dobra, no to to było na tyle w tym odcinku. Na razie.